Klęknąć trzeba lub chociaż uczynić pokłony. Oligarchia styczniowa niech będzie nam wzorem. Święty Donek i Juras już błogosławiony. I orkiestra świąteczna trzepiąca kasiorę. Niebo nam się otwiera, gdy oni są z nami. Tak samo jak Ursula, choć ona nie nasza. Dzieciaki w Najjaśniejszej brzęczą banerkami. Na Donka to jest chwałę, na chwałę Jurasa. Znów brzmi, róbta co chceta, kraszone muzyką. I wszyscy zgodnie skaczą, beczą jak owieczki. Leżysz potem w szpitalu, jak lord, prawie sikor. I robią lewatywę ci pielęgniareczki. Cieplutko i milutko, słodko jak w Madrycie. Kanary to jest pikuś, Madera się chowa. Po takiej lewatywie zyskasz drugie życie. I zaraz się podniesie ci stopa życiowa.